God, the beautiful beauties of nature.
Nie ma to jak piękno natury.
Like, I don't know what to obliterate first.
Aż nie wiem, co zniszczyć najpierw.
Okay, yous goons, let's trash them trees.
Do śmietnika z tymi drzewami.
Oh, not a chance, Lube Lips.
Nic z tego.
The only trash around here is you.
Jedynym śmieciem jesteś ty.
And we are here to do some disposal.
Zagramy w zbójecki bilard?
How about a game of,
Ja zaczynam.
Pool, bro.
Rack 'em up, boys.
Ósemka w narożną.
I'll break. 8 ball in the corner pocket. Ow! Illinois counts a double.
Trafiłem podwójną.
<laughs> Hasta la tosis, mousy.
That's hasta luego, sludge brain.
Mamacita!
Look out, bros.
Uwaga!
A little too much English on that last shot.
Chyba trochę przesadziłem. Motomyszy z Marsa. Serowy głupek.
Slice and dice, bros.
Rzucamy kości, bracia.
Oh, man.
Uwaga na kłodę.
Fit.
Przybrałeś na wadze.
Wait, Moto?
Yeah, must be your fat head.
Martw się o własny tłuszcz.
Oh, it's a good thing I got a bonehead, but that could have hurt.
Dobrze, że jestem twardogłowy, inaczej by mnie zabolało.
Oh, yeah. Just call me Invincible Vinny, Mouse of Steel.
Od dziś możecie mnie nazywać Stalowa Mysz.
<laughs> Mouth of squeal is more like it.
Pulchny miś bardziej pasuje.
Hey, speaking of insults, look who's cutting out.
Patrzcie, kto idzie.
Yeah, he still has that bus cycle.
Ciągle jeszcze ma motopiłę.
I won't have it long, bros.
Już niedługo.
Let's chop that chopper.
No to tniemy.
Oh, you know what I like.
Wonder how the big cheese quesadilla is taking the news of his logging operation getting.
Wiecie, co lubię. Ciekawe, co powie serotwarz, kiedy dowie się, że te futrzaste wnerwiacze znów weszły mi w drogę.
Foiled by those furry frustrations, the white mice. Carbuncle! Oh, how am I to obtain the 90 trillion cubic feet of firewood that the High Chairman requires for his vacation home on Pisces Minor?
Jak mam zdobyć 30 trylionów metrów drewna opałowego do daczy wysokiego radnego na planecie ryby średnie?
Ugh.
Ah, but you can now stop worrying about getting the trees to Plutarch, your emmentholoid egregiousness.
Nie martw się, wasza ementalerna potworność. Dzięki mojemu mikserowi genów drzewa dostarczą się same.
With my new gene scrambler, the wood will virtually deliver itself.
An intriguing concept, Carbuncle.
Intrygujące. Rozwiązałoby to problem opłacenia drwali.
It could solve my thorniest labor problem, paying the help.
<laughs> Allow me to demonstrate your supremely sneaky
Pozwolę sobie na mały pokazik, wasza żądliwa klocowość.
Yes.
Bardzo ciekawe.
Most intriguing.
Doskonale.
Very good, Carbuncle. Get it away from me, you simpering psycho!
Zabierz to ode mnie, ty jajogłowy szaleńcze.
Don't worry, your demented putrescence.
Bez obaw, wasza gnijąca pieprzowatość.
They can be easily herded in their gene-scrambled state.
Łatwo nad nimi zapanować.
Now, all we need to do is reverse the gene-scrambler's ray and voila!
Wystarczy odwrócić polaryzację promienia i voilà!
Back to its normal state and ready for use.
Znów mamy kaktusa.
What an absolutely splendid device.
Wspaniałe urządzenie.
Now, if only I could get those reprobate rodents in my sights for one teensy moment.
Gdybym mógł dosięgnąć te szkodniki, choć na jedną chwilkę.
Uh-oh, the mouses is on my tail.
Myszy siedzą mi na ogonie.
Yeah. Ollie, ollie, oxen, free!
Boy, with all the flight time he's logging, old Lardhead ought to get a pilot's license.
Tłusta pała powinien sobie załatwić licencję pilota.
Yes, Carbuncle, this is a real...
To prawdziwy przełom.
Breakthrough?
Yeah, gee, Mr.
Nic się panu nie stało?
Limburger, are you okay?
You polyunsaturated pea-brain.
Ty ptasi muszczku.
How many times do I have to tell you to use the elevator?
Ile razy mam ci powtarzać, żebyś zjeżdżał windą?
Oh, my.
My genius genes have been scrambled with this mutt-brain mutant!
Moje supergeny zmieszały się z tym mutantem. To okropne. Chcę jeszcze.
Gosh, we really hate to just drop in on you like this.
Przepraszamy za najście.
Yeah, Stinkpuss.
Nie wiedzieliśmy, że przyjechała twoja mama.
We didn't know your mom was visiting.
Oh, how terribly amusing.
Strasznie śmieszne.
I do so hope that you'll keep your annoying sense of humor intact when you three dissolve into the biker blobs from Mars.
Mam nadzieję, że zachowacie poczucie humoru, kiedy zmienicie się w motokleksy z Marsa.
<laughs>
Yay! I'm getting out of here!
Chcę stąd wyjść. Skoczmy na linię ognia.
How inopportune.
Bardzo nie w porę.
Permit me to pass, you overweight oily oaf.
Przepuść mnie, ty gruba ślamazaro.
I'm trying.
Staram się jak mogę.
Do you ever think of wearing a girdle?
Sizzle that stinkfish, bros!
Bierzemy rybkę w obroty. Najpierw mnie.
Uh-oh, bros. When we do something, we do it right.
Nasza robota zawsze jest solidna.
<laughs> Looks like we just obstructed our own justice.
Teraz sami odcięliśmy sobie drogę.
<laughs> Appears we got another tiny little problem, too.
Jest jeszcze jeden mały problem.
Yow! Define little.
Co rozumiesz przez mały?
Now that's an ugly bug.
Wstręciuszek.
I don't think it appreciated that remark.
Chyba mu się nie spodobało.
Doesn't look sensitive.
Wygląda bardziej na głodnego niż urażonego.
It looks hungry.
<laughs> Well, you know, it's been real nice.
Bardzo nam miło, ale czas zakończyć naszą
But the time has come.
Sever our close relationship.
znajomość.
Wow! Attack of the Bee movie!
Atak typu B.
Well, showtime is over, and that includes Limburger's log and mill.
Koniec z wybrykami. Z tartakiem Limburgera też.
And we'll just leave the bug to bug the big cheese.
Niech wielki ser sam się martwi o kleksy.
Let's rock!
Niech gra muzyka i gaz do dechy.
Ah, excellent.
Doskonale.
Those recalcitrant rodents are retiring.
Gryzonie się wycofują.
We now have nothing more to worry about.
Teraz wystarczy tylko...
Get off of me!
Złaź ze mnie!
Hit it with something, you giddy grunt!
Strzelaj!
Hey, good idea, boss.
Tak, to dobry pomysł.
I meant that spider thing, you grotesque grease blot.
Do pająka, ty bekosmaru!
You! Ow! Oh, ahem. <clears throat> Now, back to business.
No, do roboty.
Those chortling chipmunks think they saved the trees by destroying my bus cycle.
Te ziarnojady myślą, że niszcząc motopiłę, ocaliły drzewa.
However, with this delightful device, we can strip the forest down to the last toothpick.
Dzięki temu urządzeniu ogołocę las do ostatniej wykałaczki.
Please, Mr.
Proszę, ratuj mnie, panie.
Limburger, don't let him get me.
How very intriguing.
Ciekawe.
The creature's indestructible.
Bardzo żywotna bestia.
Oh, please, your porcelain I beg of you, reverse the ray.
Proszę, wasza morowa szkodliwość. Błagam cię, odwróć polaryzację promienia i uwolnij mnie z tego koszmaru.
Oh, disgusting situation.
Cool!
Chcę jeszcze!
It makes me want to hurl.
Tut, tut, my dear deranged doctor.
Nie bądź natrętny, doktorze.
No need to be hasty.
Muszę w końcu wykorzystać sytuację.
Must make the best of a bad situation and all that. <laughs> With this gene scrambler, I can take care of the wood and shipment myself.
Dzięki mikserowi genów sam poradzę sobie z dostawą drewna.
As for you, I'll consider reversing the ray after you've taken care of one little job for me.
Natomiast o przywróceniu ci poprzedniej postaci pomyślę po tym, jak wykonasz dla mnie pewne drobne zadanko.
Oh, yes, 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 yes.
Cokolwiek powiesz, wasza judaszowa odpychającość.
Anything your Caerphilly calamitousness.
Excellent, Carbuncle. I appreciate an employee who cares about his work.
Lubię oddanych pracowników.
<laughs>
Yeah, no kidding, sweetheart.
Poważnie.
The big cheese had this ray gizmo, and it made a spider get huge.
Wielki ser miał promień, który zamienił pająka w potwora.
It turned it into a monster.
Right.
Akurat.
Mm. Like you guys never exaggerate.
Nie przesadzasz?
All right, Biker Mice from Mars.
Motomyszy z Marsa, nadeszła chwila waszej zguby.
Prepare to meet.
Oh, man. This sort of thing is bad for my digestion.
Po takich rzeczach mam zgagę.
Great moons of Mars, will you get a load of that vehicle?
Na marsjańskie księżyce. A cóż to za pojazd?
I don't know, bros. I don't think it looks so bad with some fuzzy dice on the rear view.
Wygląda intrygująco.
Shut up, you moron.
Zamknij się.
Okay.
Like the fella says, don't fence me in.
Tylko bez wyrazów.
Oh, that's Plutarchian fiber steel.
To plutarkiańska stal.
This is what the better mousetrap looks like.
A tak wygląda pułapka na myszy.
From the inside.
Od środka.
Carbuncle.
Oh no, don't shoot him.
Strzelcie do mnie.
Shoot me! Shoot me!
Moron.
Głupek.
Whoa! Heads up! Thanks for the warning. Sick 'em, sweetheart.
Dołóż im.
Where'd it go?
Gdzie on się podział? Właśnie.
Where are all the pieces?
Gdzie strzępy?
Where'd this come from?
A to co?
Hey, man, what's up with this?
Where is he?
Gdzie to jest?
Where'd it go?
Oh, must be a cat around here.
Czuję kota.
Oh, man!
One side, guys.
Na bok.
All right, Charlie girl! Talk about your cold shoulder.
Jesteś zimna jak lód.
Yeah, now to send those sicksicles home.
Trzeba odprawić te ochłapy do domu.
You know, I got no respect for anybody that goes to pieces like that.
Nie lubię ludzi, którzy pękają ze strachu.
Yep. <laughs> Seems like he's all broken up.
Rozłazi się w szwach. Patrzcie.
Oh, man! Oh, El Disgusto!
<laughs> Hey! <laughs> Wait for me!
Zaczekajcie na mnie.
Oh, boy. This job is definitely not for someone with a weak stomach.
To nie jest robota dla ludzi o słabych żołądkach.
Oh, something tells me our troubles are just beginning.
Zdaje się, że to dopiero początek.
Hey, this net stuff is getting tighter.
To coś staje się coraz gęściejsze.
It's squeezing my poor building.
Zgniata mój warsztat.
You know, this place has never been the same since you guys came to Earth.
Od kiedy przybyliście na ziemię, wszystko się sypie.
You know, you love us.
Ale za to nas lubisz, co?
Me most, I'm sure.
<laughs> Just what Limburger ordered.
Robota na zamówienie. Myszy w galarecie.
Martian mouse pate in Plutarchian shrink wrap. Let us go report our success and get myself segmented from you.
Chodźmy zameldować o naszym sukcesie. Przy okazji będę mógł się od ciebie oddzielić.
But I've become so attached to you.
A tak się przywiązałem.
If we don't bust that net, we're next.
Jeśli się nie wydostaniemy, to coś zje nas na deser.
In all the universe, there's only one force I've ever heard of that can stand up.
Znam tylko jedną siłę, która się temu oprze.
What's that?
Mianowicie marsjańska świniosiła.
Martian hog power. Let's show 'em how it's done. Okay, Benny, angle your beam about there.
Pokażemy im. Skieruj promień w tamtym kierunku.
I get the picture.
Hammer down, bros. It's payback time.
Rozwalamy. Czas na rewanż.
Come on, don't lose 'em.
Nie zgub ich.
Whoa, man! Looks like Dr. Fruitcake's a couple pecans short.
Prawie mu się udało.
You know, I think he's gonna...
Mam przeczucie, że...
Never mind.
Już nic.
I can't believe it.
Nie do wiary.
Carbuncle's finally self-destructed.
Dokonał samozniszczenia.
Ride free, weirdo.
Pokój ci, wybryku natury.
Kinda hate to see the little creep go.
Nawet mi go szkoda.
Yeah, I know what you mean, bro.
Wiem, co czujesz, ale zawsze chciałem stłuc go na kwaśne jabłko.
I always dreamed of pounding him into jelly personally.
Biker mice sighted.
Motomyszy na horyzoncie.
Range 400 yards.
Dystans 400 metrów.
Torpedoes away!
Torpedy poszły.
I always wanted to say that.
Zawsze chciałem to powiedzieć.
Well, since the doc's dearly departed.
Nasz doktor odszedł.
Why are we still gathered here today?
Zebraliśmy się tutaj.
We won't be here for long, bro.
Chyba właśnie wraca.
Whoa, now there's a way to end all waste.
To dopiero zmartwychwstanie.
Let's rise above it and rock and rock.
Do roboty! Gaz do dechy!
You know, bros, I'm starting to get just a little bit annoyed.
Zaczyna mnie to już denerwować.
Me too.
Mnie też.
Let's take out that maniac Medico once and for all.
Załatwmy czubka raz na zawsze.
Let's rock!
Niech gra muzyka i gaz do dechy.
Oops, I think we're a bit on the late side.
Trochę się spóźniliśmy.
Check it out.
Patrzcie.
You know, there is such a thing as too much customizing.
Czasem i kota można zagłaskać.
And I'll tell you one thing, bros. Something inside my furry little head tells me that if we follow him, he'll take us right to the big cheese himself.
Moja mała futrzasta głowa podpowiada mi, że jeśli pójdziemy za nim, znajdziemy samą wielką serowość.
Try to appreciate the true magnificence of it, you oleaginous orangutan.
Postaraj się docenić jego zalety, ty orangutanie.
It takes nature hundreds of years to make one of these terrestrial titans.
Natura potrzebowała 1000 lat na stworzenie takiego tytana.
And thanks to the wonders of science, we can have them in the high chairman's fireplace in mere moments.
A dzięki cudom techniki możemy je dostarczyć do kominka radnego zaledwie w kilka chwil.
Just one thing, boss.
Mam tylko jedno pytanie.
And what would that be, you noxious
A mianowicie ty grudo błota?
Well, what if something kind of sort of goes wrong?
A jeśli coś pójdzie nie tak? Jak zwykle.
Like always.
You pusillanimous poltroon?
Ty, bekosieczki, a co mogłoby pójść
What could go?
nie tak?
All right, you're
Mam już tego dość, wasza kremowa serowość.
I want that gene scrambler, and I want it right.
Oddaj mi mój mikser genów.
Hey, you mucilaginous mess, wait for
Czekaj, ty wymieszana paskudo, jeszcze nie skończyłem.
Oh, man, how demoralizing.
Jakie to demoralizujące.
We never seem to catch that thing.
Nie możemy go nawet złapać.
Uh-oh, bros. I don't think we're in Kansas anymore.
Zdaje się, że koniec wakacji.
What's the matter? Someone swipe an apple?
A co, dostałeś kanapki do szkoły?
Say hello to still life, Woody.
Przywitaj się z martwą naturą, drewniaku.
Hey, bros?
Oh, that darn gravity!
Przeklęta grawitacja.
One round to ground, nuke nug tenderized.
Parabuch, koła w ruch.
Gee, you know, <clears throat> I think that I shall never see a poem as lovely as a tree.
Drzewa są jak poezja.
But if it moves unnaturally, we'll just have to blast it.
Ale jeśli zaczynają się dziwnie poruszać, trzeba je uziemić na dobre.
But your mozzarella magnificence, I can't believe you lost the gene scrambler.
Wasza mozzarellość, zgubiłeś mikser genów?
Now I'll be stuck
Teraz zostanę z nim na zawsze.
forever.
Look on the bright side, my dear Carbuncle.
Spójrz na to z innej strony.
At least in your current form, you are more or less immune from the ravages of those moronic mice.
W tej formie jesteś bardziej odporny na ataki tych głupich myszy.
Not anymore, fish face.
Ja bym w to nie wierzył.
We got the ray now.
Mamy mikser.
Oh, mama, this is not a pretty picture.
To nie jest najładniejszy widok.
Say goodnight, Vincent.
Pożegnaj się, Vincent.
Good night, Vincent.
<laughs> Sounds like they're having themselves a little snack.
Odgłosy jak przy małej wyżerce.
Well, I guess you can't expect them to eat everything.
Co za dużo, to niezdrowo.
There. Well, they're back to normal.
Powróciły do normalnych postaci, o ile takowe miały.
You know, bros, I kinda hate to waste it when it's all warmed up like this.
Nie lubię marnować porządnej rozgrzewki.
Yeah, I'm with you, buddy.
Ja też.
You betcha.
Nie! Nie, tylko nie mikser. Granat zaraz wybuchnie. Jak cudownie. Zamknij się wreszcie.